Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zdobędziemy iPhone'a 16 Pro Max za 250 zł. Kupiłem iPhone'a XS-a. Dzisiaj już jest sprzedany, także jadę go wysłać do paczkomatu. Pieniądze już mam na koncie i możemy działać dalej. Pokazane, że po prostu tak wygląda transakcja. Następnie okazało się, że ta jedenastka poszła i w nasze ręce wpadł iPhone 11. iPhone 11 już sprawdzam, za ile kupiliśmy. Dokładnie to był iPhone 11 Pro biały, który wpadł w nasze ręce za 450 zł. Udało nam się go sprzedać za 850 zł. Następnie wpadł mi iPhone 12 Pro, który miał uszkodzony ekran. Kupiłem go za 550 zł, sprzedałem go za 1200 zł. Dosłownie tego XR-a odebrałem 3 minuty temu z paczkomatu, wyszedł mnie 250 zł razem z przesyłką.
Tak tanio mi sprzedajesz? Kurwa, przynieś mi więcej.
Nie chcesz być gwiazdą?
Nie chcę być gwiazdą.
iPhone 13 mini do tej pory był najgorszym telefonem pod kątem szybkości sprzedaży, ponieważ musiałem czekać jakieś 3 dni, aż się sprzeda. Sprzedał się za 1400 zł. 12 mini chyba okazała się najgorszym flipem pod kątem zarobkowym. Jakoś te mini w tym odcinku niezbyt dobrze nam szły, ale tak czy siak mieliśmy 250 zł. Kolor taki ładny niebieski i myślę, że będę próbować go sprzedać za jakieś 2500, może dam jakieś 2500 do negocjacji i powinien bardzo szybko pójść. Ten telefon sprzedałem na Instagramie, ale niestety nie potrafię odnaleźć już osoby, której sprzedałem ten telefon, bo nie zrobiłem sobie zawczasu żadnego screena. iPhone 14 Pro Max za 1130 zł. Dogadałem się z jedną osobą z Digitala, z Discorda, że sprzedam mu ten telefon za 2900 i 15, która jest fabrycznie zapakowana, nigdy nie używana, za 1900 zł i sprzedaliśmy ją za 2700 zł. Następną paczką, która do mnie przyszła, były dwa telefony w jednej paczce za 1800 zł. Dosłownie kilka minut po tym, jak wystawiłem, ludzie już zaczęli się o niego bić. No i pozostała mi jeszcze ta 13 mini. No i uznałem, że będę pamiętać o naszym kapitanie, który nie umie się doczekać, kiedy przyniosę mu znowu kolejne telefony. No więc i tak po straceniu pieniędzy na ogłoszenie sprzedałem go i tak poza OLX. Pa dzisiejszego odcinka. Kupiłem go za 300 zł. Nie sprzedałem go za 200, tak jak jest. Jesteśmy już przy finale. Nie udało nam się dobić iPhone'a 16 Pro Max. Nie chciało mi się tego jeszcze ciągnąć przez jeden, dwa telefony ze względu na czas, bo chcę już wam ten film wrzucić, ale mamy pieniądze na iPhone'a 16 Pro. Tylko jest taki problem, jak sami widzicie, że nie da się go zamówić.